Siemaneczko, siema, witam, witam serdecznie. Siemaneczko, z tej strony sniki, witam wszystkich miło i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku arenkowania. Fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś, zostaw łapkę, jeśli się będziesz bawił fajnie. Subika, jeśli jesteś nowy, zachęcam, ciągle wielu z was ich nie ma. Oraz oczywiście życzę dobrej zabawy każdemu stałemu bywalcowi, która sobie jest kolejny i kolejny, kolejny raz na tym samym arenkowaniu. Pozdrawiam i bardzo, bardzo dziękuję. A my cóż, tym razem nie ranked. Pozdrawiam Rokitona, z którym dzisiaj tutaj będziemy sobie lecieć. Tym razem, moi drodzy, nie ranked. Ha. Tym razem nie ranked. Aha. Tym razem nie ranked. Dobra, tej pary nie chcę. Tym razem nie ranked, więc możemy wymyślić coś ciekawszego. Powiem wam szczerze, zagrałbym sobie Akademią. Zagrałbym sobie tą nekropolią. Dawno nekropolią bardzo nie grałem. Dawno nie grałem. Ten loch może zostać stosunkowo. Ta para też. Przystań ork jest zbyt nudny. Tak sobie myślę, że może być trochę nudny. Aczkolwiek Lord ostatnio miał fajny pomysł, grając na mnie. Dobra, więc będzie albo Sylwan, albo Loch. No cóż, znowu Sylwan. Aha, bo mi się popieprzyło. W odwrotną stronę. A. Pomieszało mi się, że ja jestem w odwrotną stronę. A, to w sumie śmiesznie. <laughs> Wspomniałem, bo ja zawsze jestem na dole i mi się pomieszało. No ale przynajmniej jest twierdza Sylwan i ja gram twierdzą i Garuną, która jest spoko. Ogólnie Garuna jest zawsze spoko, bo daje ci więcej siły, siły, siły bicia, jeżeli zabijemy jednostki. No, fajna ta ścieżka stosunkowo. Powiem wam, że mnie ciekawi ta ścieżka. Prostej przyczyny, bo mógłbym mu zbić siłę czarów prawie do zera. Ale tu sobie na przykład przyspieszyć. Gramy na Sylwan. No wiecie, jak jest z Sylwanem, tak? Tu dwa pierścienie, trzy pierścienie aż. Inicjatywa. Inicjatywa u mnie byłaby dobrą opcją realnie rzecz biorąc, tak? Żeby się bić, bo gramy w Sylwan. Sylwan klasycznie zazwyczaj chce się wbić. Rozbicie światła. Rozbicie... No to jest Girael. Może Girael... Dobra, rozbicie światła sobie zostawię. Ataku aż tak bardzo nie potrzebuję, powiem wam. W tym momencie ataku nie. Dowodzenia też nie. Na razie bym sobie zrobił wichurę, powstrzymanie światła.
Okej. Dobra, i to już mamy. Dobra. Drżyj jest i gniewik. No to też nie najgorzej. Drżyj też jest fajne, dobra, czyli to bym tak zostawił. Że staram się bardziej profesjonalnie to wam pokazywać, jak ja to gram i myśleć wolniej niż szybko myśleć, to tak. Wichura. Według mnie szczęście. To? Jakby on tą direlką bardzo mocno mnie cisnął. I do tego obrona i atak, klasycznie. Albo to, a może krzyki. Zobaczymy jeszcze, ale taka gdzieś tam jakaś wizja jest. Bo wiecie, gramy na Sylwan. Potężny cios, pamięć naszej krwi, potrzebujemy. O, te krzyki. Dobrze się to sprawdza ogólnie rzecz biorąc. W sumie ostatnio graliśmy twierdzą. Gdzieś tam to wbrew pozorom fajnie mi się sprawdza. Bardziej będę chciał obronę, wiecie na pewno. Mhm. Dobra, i to jest dziwnie. Dziwnie, dziwnie. Nie wiem, czy mi wyjdzie, ale to jest luźna gierka, tak jakby. Mhm. Dobra, jest, moi drodzy, obrona, czyli to, co najważniejsze. Unik, unik, witalność, ochrona, dobra, witalka. Szczęście bym jeszcze potrzebował. No, może być trudno dostać. Chociaż wolałbym może to szczęście zamiast tego ataku. Czy nie wiem, potężny cios. Dobra, jest jak jest. Tak nam dało, tak już zagramy. Siła ponad magią, średnio. Potężny cios, spoko. Dobra, klasycznie atak w takim razie będzie. Taktyka jakby chciał we mnie wbijać, to go skontrujemy. Chroń nas wszystkich. Lepszy atak, szał, szczęście i odporność. Tylko może być trudno dostać, ale spróbuję jeszcze dostać odporność. Jakbym dostał odporność na czary, to by było naprawdę zajebiście. A jest szansa, bo mogę zrobić tak. Zmniejszyć to raz. I to raz. Jest duża szansa na odporność.
Dobra, nie pykło. Jest, jest! Mhm. Skrzydowy szał, no to tam to spoko. Nie mam za dużo wiedzy realnie rzecz biorąc, ale dla mnie ten build jeszcze szał bitewny jakby wszedł, tylko nie ma za bardzo z czego wrzucić. Potężny cios jest w sumie... Chyba go wyrzucę. Spróbowałbym w ogóle dostać właśnie. No ten, bo szał bitewny bym chciał dostać. Mhm. Dobra, wywaliłem się z kasy, ale uważam, że wyszło w porządku. Wyszło git. Build jest fajny, ciekawy, dobry, silny. Obniżenie szczęścia. No same pierścienie tutaj są. To jest takie słabe. Dobra, i tak pójdę w lewo, chyba to posprzedaję trochę. Inicjatywa spoko, ale ja się nie potrzebuję jakoś tam mocno wbijać w niego. Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, więc super. Dziękuję każdemu, kto donatuje, kto wspiera kanał, Michałowi oraz Lochiemu, którzy są wspierającym od długiego czasu. Jestem z was mega, mega, mega dumny, mega zadowolony. Nie wiem, no dobra, tak pójdziemy. Wbrew pozorom wiedza by mi się trochę przydała. Gniewik, dobry gniewik jest spoko. No i wiadomo, trochę mimo wszystko tego ataku, żeby coś ich tam go bić, nie? Mam dość mocno skontrowanego. Realnie rzecz biorąc, dla mnie build jest spoko, tak? Tylko coś do zestawu smoka jakby się udało dostać. Chyba jest dość duża szansa. Spróbuję. Jeszcze jest jeden kuźwa pierwszej inicjatywy, fajnie. Zajebiście po prostu. No ja bym miał wtedy inicjatywy. Byłbym szybki, ale nie miałbym w ogóle statystyk, tak? A potrzebuję też mieć statystyki. O, realnie rzecz biorąc, to jest kibel. Serio, dało mi tyle rzeczy, mam opcji, mi nie dało. Hełm spoko, tak? +1, +1. Minus moral, no to fajne by było w sumie. Realnie rzecz biorąc, byłoby bardzo spoko. Byłoby w sumie spoko. No byłoby, bo to minus moral zawsze git, osłabienie morali, osłabienie szczęścia. Co mi jakieś statystyki są. Nie wiem, jak wy uważacie, dla mnie jest w porządku. Co Garuna ma zrobić? Garuna po prostu musi ich wymordować i tyle, nie? Wymordować i dostać pasywnie więcej ataku. Ciekawe, czy to będzie klasyczny wbijający się tutaj ten. To jest luźna, nie jest ranked, więc jakby z takiej perspektywy jest jakby fajnie do przodu. Ja uważam, że Może będzie pałkarz, tylko pałkarz i tak nie dobiega szybko. Kontry są słabe, zobaczymy. No ciebie, no wiadomo, tutaj. Będzie mnie koksił mocno. W miarę szybko się ruszać. Tobą strzelić, tobą zostawić sidła. No i dość mocno was przetentygować. No ten jest twardszy, drugi jakoś. Jak się bije, to lepiej mi się nim walczy mimo wszystko. Dobra, jest potencjał w tym. Ale może być ten biegający, może mi dobiec, więc no nie do końca. Mimo że mam no jednorogi, wszystko może mi dobiec, realnie też czy też. Tak. Dobra, w taki sposób będzie git. Obstawiam niego, no nie wiem, zobaczymy, no. Dość ciekawie mi to wyszło, ale czy to będzie zajebiście w walce? No ja mogę mieć obawy, nie mam za dużo tych jednostek. Drżyj może mi trochę pomóc. Zobaczymy. Gniewik też zawsze pomocny. I Hura też zaboli, tak? On na pewno nie wiedzie, tak jak ja w jednym odcinku tym smokiem. <laughs> Ten, tak zwanym, jak go nazwałem, uśmiechniętym smokiem teraz. <laughs> W nawiązaniu do naszej pięknej koalicji. Okej, jest w taki sposób, jest przyzywanie mocy. Okej, czyli będzie prawdopodobnie, no będzie bicie się jednak tym przywołaniem, więc no nie do końca mi się to podoba. 20 wiedzy. No nie dochodzimy realnie rzecz biorąc tam. Czy 14, no trzeba będzie coś wymyśleć, dobra. Ale bieda stacy. No bieda, bieda. No bieda. No bieda, bieda. Dobra, drżyj. Mam, więc spoko. Okej, muszę się też zastanowić, jak bardzo się tam potrzebuję. No mi może rzucić to 28 moral minus szczęście będzie miał. No i dobra. Nie mam za bardzo co przyspieszać. W sumie mi się wydaje, że przyspieszyć tego nie będzie głupio.
Bardzo ładnie. Okej, co on tam ma? Lepsze dowodzenie, lepsza obrona, ale morali to nie masz za dużo, więc ci to nie będzie wchodzić. Akurat mu kurde weszło. Mhm. No mi nie odda dużo. Dobra, ładnie. Okej, do przodu. Czekanie to, znaczy może miało i sens. Okej. Mhm. No cóż. Ja to widzę, że jest okej na pewien sposób bardzo w porządku. Ten zaraz leci. Ja se staty potem podobijam. Wiadomo, że on mnie tutaj strzeli też dość mocno. A potem duży ruch, realnie rzecz biorąc spory ruch. No jak wyjdzie tym, no to będzie miał odsłoniętego tego i to jest trochę problem. Ten trochę dostał obity, tak? No, trochę dostanę shota na pewno na twarz. Ale on mnie nie bije dużo. Jakby on sam z siebie mnie nie bije dużo, bo on nie ma za bardzo czym bić, realnie rzecz biorąc. Bo nie ma ataku, jego atak jest sumaryczny tylko 3. Morali też nie ma dużo, więc go kontruję. Minus szczęście też jest w porządku. Dobra, podchodził mi, co dla mnie jest po części dobre. To mógł się na nim w miarę skupić. Dobra, przesunięcie poszło. Dziwo i tak mu moraluje. Okej. Drżyj. Spoko. Mhm, wyrzucony jest, więc mam go z głowy. Realnie rzecz biorąc, mam go z głowy.
Wiatr tancerza broni. Spoko. Okej. Co z tobą zrobić? Jest trochę problem po części. Ale zmoralował. On ma serio jeden moral. XD. Ale dobra. Jakby tak powiem wam szczerze trochę. Dobra, i to jakby dla mnie nie jest problem. Ładnie. Dobra, dostałem. Znaczy wiadomo, ten się w miarę szybko ruszy. Żywiołak ognia. Ale no dobra, jakby to tam w sumie zrobi za dużo, nie narobi w sumie. Blinda dostałem. Bardzo fajnie. Strzały sobie dobiłem. Wywalimy tego, żeby on mi się nie ruszał. No to przesunęło, ale spoko. No i git jakby. <laughs> Ja tutaj nie mam w ogóle problemu z tym. Tylko wymordować mu jednostki, tyle. Dobra, drżyj. Wiadomo, na druida. Żeby mi się nigdy nie ruszył. Bardzo ładnie. Dobra, wbijemy, bo ja chyba go więcej Dobra, jednego mnie więcej walnął, ale trutkę mu zrzuciłem.
Mhm. Ładnie. Bardzo ładnie. No ten wiadomo przytankuje trochę. Ale ten biały jednorożec jest trochę niebezpieczny. Zmoralował, ale tak jest w miarę ta wiwerna tutaj. Która będzie go obijać ich wszystkich. Dobra, tam mi się wrzucił. Spoko loko. W sumie tego druida powinien mordować, ale ja go będę wyrzucał cały czas, jakby będę mu pozwalał rzucić po prostu tego czaru i tyle, nie? No i tak stoję tutaj w dobrej kupie, tak? W kupie siła, w kupie gnój. I co, no jakby ty sobie zaraz zginiesz, minus szczęścia, złe oko. Ty masz w miarę szału, ty już nie masz, ale za to ty masz. Czterech tych, no perspektywicznie wygląda to naprawdę dobrze. Tak patrząc na całą planszę, no to dostanę pewnie z tego, na pewno to Dirali tak bije sporo z tej pasywy, tak? Dobra, odparłem chociaż jedną osobą ten czar. Okej, ty tutaj zabolisz. Druida byłoby warto wybić po prostu. Okej, no poprzesuwało mi, ale czy jakoś tak dużo? No lepiej to bić kurde druida, bo ja jest jakby najmniej oddającym, tak? Dobra, i ja już mam więcej ataku, bo pasywa tutaj bardzo dobrze działa, nie? Bardzo dobrze działa pasywa. Trzeba będzie powoli zmierzać do przodu. Haste'a na samego siebie rzucę. Wiadumka. Dobra, tutaj mu wrzucimy. Kurczę, blinda dostałem, ale to tam nie jest problem. Cały czas muszę wyrzucać tego typa. Dobra, ale to cały czas go będę wyrzucał. Już mam dość many na to, żeby to robić. Dobra, nie no, nie bije mało, no. Spokojnie. Nie bardzo sporo bije. Bardzo, bardzo sporo bije, a realnie, aha. Pięknie. Dobra, do przodu. Dobra, wiem, że to jakby odda mi, ale to bez różnicy. Więcej ataczków, super.
Mhm. Ja już jestem naszałowany. Udało mi się w miarę skontrować ten drżyj. Niemiło z jego strony, naprawdę niemiło. <laughs> Niemiło, niemiło, ale dobra, wiwernę warto byłoby po prostu obudzić. Tak sobie myślę. Bardzo sobie myślę, żeby to teraz po prostu zrobić. Hersztem. No. Dobra, dodatkowa inicjatywa. Obtoczony jestem, jak nie powiem co. GG next. GG next! Która jest godzina? Nie no, chyba. Nie, no już. Zostało. Ja to w miarę pod kontrolą w sumie to wszystko. Nie, no, nie, zaraz mecz, więc... Zaraz mecz, więc dzięki na teraz, Rokiton, dzięki za giereczkę. No. Światło zostało rozbite, okej, ale i tak miałem też przywołanie, nie? Więc jakby... Ja jestem w dobrej formie, ostatnio chyba wszystko wygrywam. O kuźwa. Ale więcej ataku. No, ale dokończymy sobie tą grę, co nie? Jest siła. Jeszcze gniewik w sumie przecież mam. Okej, sam się sprzątłem. Bum, uda ci się przelać. <laughs> Zabawnie. Nie no, Garuna jest super, tak. Garuna jest zawsze realnie super. Fajnie, że Rokiton dograłeś to do końca ze mną, cieszę się. Ostateczny wynik, rozbicie światła było dobrze. Czyli mój build fajnie wyszedł. Ja uważam, że też fajny wyszedł. Wisiał zgromadzenia był. Mhm. Ale nie no, ten Sylwan nie był jakoś taki potężny. Fajny miałem w sumie zrobiony. Uważam, że bardzo spoko. Znowu szybka gra, no. No cóż, cóż ja poradzę, ale dzięki każdemu za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Ja już będę pewnie za granicą, ale odcinki mam nadzieję, że będą. Trzymajcie się ciepło, pa pa!